Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba i Elektronika. W, yy, wcześniejszym odcinku pokazywałem Wam yy, rzeczy mojej domowej roboty, a w tym odcinku pokażę Wam mój nowy zakup do warsztatu. Mój najnowszy zakup do warsztatu. Yy, będzie to nowy multimetr. Już taki multimetr z wyższej półki, bardziej profesjonalny. Jest to dokładnie multimetr firmy Unit. Unit U T osiemdziesiąt dziewięć X. Czyli jest to dosyć już taki lepszy miernik, porządniejszy, który jest wyposażony w True L M S, który ma możliwość pomiaru temperatury, amperów, miliamperów, voltów, czyli ma większość tych zakresów, które są niezbędne. Mamy tutaj dodatkowo tester diod, czyli specjalne takie wyjście do testowania diod. Tak się prezentuje ten multimetr. Mamy tutaj oczywiście funkcję piszczka, bipera tak zwanego. No i tak, łączymy go sobie. Aby go włączyć, przekręcamy pokrętło. Jak włączymy go na biper, to nasz miernik powinien piszczeć. A jak widzicie, nasz miernik piszczy. Mamy tutaj, jak widzicie, takie dodatkowe światełko, co się tutaj zapala, które komunikuje nam, jaki tryb mamy włączony. Mamy tutaj wiele różnych funkcji. Funkcję bipera. Nie za bardzo mam co, mam co tutaj Wam opowiadać, yy, ponieważ film jak obsługiwać multimetr już nagrałem na moim poprzednim multimetrze, ale kupiłem ten multimetr dlatego, że chciałem mieć jakiś lepszy multimetr, a z tego powodu, że tamten mój poprzedni trochę szwankowały w nim gniazda, to kupiłem sobie nowy. Tak to się prezentuje. W zestawie mieliśmy dwie sondy. Dodatkowo w zestawie mogę Wam pokazać. Mam tutaj. O, też w zestawie dostaliśmy z naszym multimetrem również sondę do pomiaru temperatury. Tak się ona prezentuje. Yy, tutaj podpinamy do multimetra w tym miejscu, a to możemy sobie dotknąć do czegoś gorącego, ciepłego, zimnego, czy nawet zanurzyć w wodzie tą sondę i sprawdzić sobie temperaturę. Mamy tutaj cztery gniazda yy, do pomiarów herców, voltów, ohmów, yy, Wejście masowe, czyli kom, wejście do pomiaru miliamperów oraz wejście do pomiaru amperów do maksymalnie dwudziestu amperów. A to tutaj mamy tutaj wiele różnych funkcji. Tutaj mamy dodatkowo takie wycięcie, o, żeby sobie zamontować sondy. Mamy tutaj o dziwo również nawet lampeczku. Czy mamy taką oto latarkę, którą możemy sobie tutaj coś podświetlać. O, latarką, jakby gdzieś coś tam chciał zrobić. Gaśnie? Nie gasi. Czekajcie, jak to się gasi. Nie wiem, jak się gasi tą lampeczkę, ale to wystarczy, że włączymy nasz multimetr, to lampeczka powinna nam zgasnąć. No tak to prezentuje. Mamy tutaj sygnał dźwiękowy podczas każdego przełączania. No i tak. Myślę, że to by było na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć! O, a jeszcze wam pokażę może mój poprzedni multimetr, który już widzieliście. Yy, takiej chińskiej firmy. Dokupiłem do niego jedyne sondy. Jeszcze działa, tylko trzeba mocniej tutaj nacisnąć. Więc dobra, to by było na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć.